Serdecznie, nazywam się Tadeusz Musiał. Zapraszam pierwszego mówcę, pana Jijitha.
So, uh, my name is Jijith. Uh, I'm the marketing director of D X N, taking care of, uh, uh, Europe, Africa, Middle East and South Asian region.
Nazywam się Jijith, tak jak Państwo już wiecie, jestem dyrektorem do spraw marketingu w firmie D X N. Zajmuję się regionem Afryki, Europy, Bliskiego Wschodu i Azji Południowo-Wschodniej.
Now, one thing we understand, they are really good products and we want to continue to use every day.
A więc w tej chwili już Państwo pewnie rozumiecie, że mamy do czynienia z dobrymi produktami, które, które warto, z których warto korzystać codziennie.
But sometimes people find one problem.
Ale czasami ludzie napotykają jeden problem.
You know what it is?
Czy Państwo wiecie, co mam na myśli?
You know, it's money.
Wiecie Państwo, pieniądze.
As I said, it is all these are unique, very precious products.
Tak jak już wcześniej powiedziałem, to są wyjątkowe i bardzo cenne produkty.
Usually normal people cannot access these products.
A, tak, dostęp do tych produktów nie jest możliwy tak po prostu, zwyczajnie.
So the only way to make normal people or common people to consume these products is to offer it to a system.
A więc jedyny sposób, aby móc skorzystać z tych produktów, to jest no, uczestnictwo w systemie.
So that's why it is in direct selling system.
A, i dlatego właśnie te produkty znalazły się w tym systemie sprzedaży bezpośredniej.
So what happens normally?
Co dzieje się zwykle?
If these products were available in pharmacy or in supermarket,
Gdyby te produkty były dostępne w supermarkecie albo w aptece,
like all other products we buy from the, there, we would be paying almost sixty to seventy percentage to somebody else,
to by oznaczało, że mniej więcej sześćdziesiąt procent ceny tego produktu trafiałoby gdzieś do kogoś innego.
because only forty percent go to the manufacturer.
A tylko czterdzieści procent trafiałoby do producenta.
So who takes this money?
Więc kto bierze te pieniądze?
Is marketing, distribution, advertising.
To są pieniądze, które trafiają, są przeznaczane na marketing, dystrybucję i reklamę.
So If we could find an alternative method to distribute the products,
Więc jeżeli znajdziemy jakąś alternatywną metodę, żeby dystrybuować ten produkt,
this money could be saved
to można zaoszczędzić te pieniądze.
and can be given to the people who consume the products.
A, i mogą one być przeznaczone dla ludzi, którzy później ten produkt będą konsumować, spożywać.
So that is why these products are available in direct selling system.
I właśnie dlatego te produkty są dostępne tylko poprzez sprzedaż bezpośrednią.
We avoid all these people and from the D X N to you directly.
Więc eliminujemy tych wszystkich ludzi po drodze i a, mamy, dostarczamy te produkty bezpośrednio Państwu, konsumentom.
So the saved money given back to people who talk about it.
A więc e, oszczędzamy te pieniądze i wracają one do ludzi, a, którzy mogą o tych produktach mówić.
So all the money, when you buy the products, you are getting it, and when you keep buying, you get a discount, free products for you.
A kiedy Państwo mówicie o tych produktach, to te pieniądze do Was ponownie trafiają, zostają zawrócone jakby do Was, a kiedy kupujecie te produkty, to dostajecie upusty i produkty darmowe.
The fact is that there are so many people out there, they do not know about the benefits of these products.
A jest taka kwestia, że jest bardzo wiele osób, które nie wiedzą, jakie są korzyści wynikające z tych produktów.
So we leave this chance to you to communicate to them.
Więc dajemy Państwu taką możliwość, abyście Państwo poinformowali ludzi o tym.
So that's why we don't advertise about the company and the products.
I właśnie dlatego my nie reklamujemy ani produktów, ani firmy.
You cannot see any advertisement in the television or in on any hoarding or radio, nowhere.
A nie zobaczycie Państwo reklamu, reklamy tych produktów ani w telewizji, ani w radio, ani nigdzie.
So if you are smart enough, if you want to build a career, you can use this as a platform, complete way of life.
To jest firma, która oferuje pewien, pewien, pewien styl życia.
Here you can learn, you can earn, you can be healthy, you can be happy, you can travel, you can make friends.
Możecie Państwo się uczyć, możecie Państwo podróżować, możecie Państwo poznawać nowych ludzi, możecie poszerzać horyzonty.
Over a period of time, you can transform yourself to a better individual.
I z czasem możecie Państwo przekształcić siebie, zamienić siebie w lepszych ludzi.
I remember when I met Mister Tadeusz three years ago,
Pamiętam, kiedy poznałem pana Tadeusza trzy lata temu,
he was not speaking English.
nie mówił dobrze po angielsku.
But now I communicate with him in English.
Ale teraz świetnie z nim się dogaduję po angielsku.
Because it becomes necessary.
Bo okazało się to konieczne.
So every time, every day he spends time to learn English.
A więc codziennie poświęca on jakiś czas na to, żeby uczyć się angielskiego.
So he has started helping people.
Więc zaczął pomagać ludziom,
Same with you people.
ludziom takim jak Państwo.
So you start helping people,
Więc Państwo też możecie zacząć pomagać innym.
Start making friends.
Możecie zacząć poznawać nowych znajomych.
Start traveling free of cost.
Możecie po-, zacząć podróżować bezpłatnie.
So when we do all these things, we start finding happiness.
A, i kiedy to wszystko robimy, to także odnajdujemy szczęście.
As I said, D X N has more than six million members across the globe.
A, i tak jak powiedziałem już wcześniej, firma D X N ma sześć milionów członków na świecie.
And it's a big family.
I to jest duża rodzina.
So you become part of it and you have friends all over the world.
A więc Państwo staniecie się jej członkami i będziecie mieć znajomych na całym świecie.
D X N gives all these things to you.
A więc będziecie Państwo mogli korzystać z tych wszystkich rzeczy. Zdrowie, bogactwo, wolność, podróże, stabilność, szacunek, miłość, rozwój osobisty, kontakty społeczne i przyjaciele.
And is D X N helping people to change their life?
A czy firma D X N pomaga ludziom zmienić życie?
There are so many poor people whose life have changed through D X N system.
Jest bardzo wielu biednych ludzi, których życie się zmieniło dzięki systemowi D X N.
As an individual, there is a limitation for us to change the life or helping people.
A jako osoby fizyczne, pojedyncze osoby mamy pewne ograniczenia w udzielaniu wsparcia, pomocy innym.
When, when you become really successful,
Kiedy stajemy się naprawdę ludźmi sukcesu?
you really become successful not when you make some money or buy some big car or house.
A na pewno nie wtedy, kiedy stać nas na to, żeby kupić sobie duży dom albo drogi samochód.
You really become successful when somebody else changes their life through you.
Stajemy się ludźmi sukcesu wtedy, kiedy ktoś inny zmieni swoje życie dzięki Państwu.
When you become the reason for somebody else's happiness, then you are successful.
A kiedy Państwo stajecie się powodem szczęścia kogoś innego, to wtedy odnosicie sukces.
This system gives such an opportunity to you to change so many people's life.
I ten system właśnie daje bardzo wiele możliwości wpływania pozytywnego, zmieniania ludzi, życia innych ludzi.
As doctor said in the, in the beginning, there are million children, more than million children in Pakistan who are affected with night blindness.
A tak jak pan doktor powiedział wcześniej, w Pakistanie jest bardzo dużo dzieci, które cierpią na choroby wzroku, choroby oczu.
All these children got their eyesight back after taking R G G L and spirulina.
A stan zdrowia tych dzieci uległ znacznej poprawie po, od czasu, kiedy zaczęły przyjmować spirulinę.
Money cannot change this,
Pieniądze by tego nie zmieniły,
but these products could.
ale te produkty potrafią to zrobić.
And now hundreds of children are taking these products there.
A i teraz setki dzieci przyjmuje ten produkt.
Can you see this man?
Czy znacie Państwo tego człowieka?
A very poor guy from, again, Pakistan.
A na pewno nie, bo to jest bardzo biedny, kiedyś bardzo biedny człowiek z Pakistanu.
Unable to meet his both the ends.
A nie był w stanie związać końca z końcem.
A struggling individual.
Jako jedna pojedyncza osoba,
Can the government help him?
czy władze mu pomogły?
No.
Nie.
It's not possible to help everybody to become rich by the government.
A oczywiście nie ma takiej możliwości, żeby pomóc każdej osobie, żeby stała się bogata.
But a system can,
Ale system może to zrobić.
if he is ready to spend some time to change his life.
A jeżeli oczywiście mamy na tyle silnej woli, żeby chcieć zmieniać swoje życie.
Can you see the change in him?
Widzicie Państwo te zmiany.
It is not only money, total transformation.
To nie tylko pieniądze, to jest całkowita transformacja.
So many people have a better life with this system.
A bardzo wiele osób e, może się cieszyć lepszym życiem dzięki temu systemowi.
And what are they doing for that?
A, no i co oni robią, aby to osiągnąć?
They are helping other people to become better.
A pomagają innym ludziom, aby stali się lepsi.
By introducing this product to somebody, nobody will come and complain to you that you have given me a bad product.
A, oczywiście także z myślą o tym, aby oferując te produkty innym ludziom, nie doszło do sytuacji takiej, kiedy ci ludzie, którym te produkty zostaną zaoferowane, przyjdą do nas i będą narzekać, że coś nie tak.
Or you have cheated me.
A że będą mówić, że ich oszukaliśmy.
Nobody will tell that.
A nikt przecież by nie chciał robić czegoś takiego.
Because the company is trustable, reliable, and stable.
A ponieważ nasza firma jest godna zaufania, stabilna i szanowana.
So here the success and failure is very much depends upon how much effort you put in in this system.
A więc w tym przypadku bardzo wiele wpływu na, na przyszły Państwa sukces będzie zależało od tego, jakie wysiłki Państwo włożycie.
Would you like to travel, enjoy life?
A możemy podróżować, cieszyć się życiem.
These are all European people from Europe in D X N program free.
A to są ludzie z całej Europy, którzy uczestniczyli bezpłatnie w programie D X N.
This is this year, two hundred people going from different parts of Europe free.
A to jest zdjęcie z tego roku. dwieście osób z całej Europy bezpłatnie biorących udział w tej wycieczce.
And I understand Mister Tadeusz is one among them.
I wydaje mi się, że chyba pan Tadeusz był jedną z tych osób.
Qualified. After working, working for a few years, qualified.
A, czyli e, osiągnięcie pewnych kwalifikacji, pewnego e, poziomu po kilku latach pracy.
Have you heard of Dubai?
Czy Państwo słyszeliście o Dubaju?
You know Dubai?
Wiecie Państwo, co to Dubaj?
Would you like to visit?
Chcielibyście tam pojechać?
Here is an opportunity for you.
Więc dajemy Wam taką możliwość.
Try to help some people every day.
Spróbujcie pomóc kilku osobom codziennie.
Consume these products in abundance.
A sami przyjmujcie te produkty.
Every day, keep doing. Next year you can go to Dubai.
A róbcie to codziennie, a w przyszłym roku możecie pojechać do Dubaju.
So these are the opportunities company provides to you.
A to jest ta możliwość, którą Państwu oferuję.
Focus on this business.
Czyli skoncentrujcie się na tym biznesie.
Slowly, slowly, you can reach success.
A powoli, ale możecie osiągnąć sukces.
Never give up.
Nigdy się nie poddawajcie.
People used to say sometimes, you know, making money in this system, it takes time, it is difficult.
Czasami się słyszy, że zarabianie pieniędzy w tym systemie wymaga czasu i jest dość trudne.
Shall I ask you one question?
Zapytam, zadam Państwu jedno pytanie.
Is it difficult for you to find two people and introduce these products in a month?
A czy to by było trudne, gdybyście Państwo musieli znaleźć dwie osoby w miesiącu, które chciałyby korzystać z tych produktów?
Is it difficult?
Czy to jest trudne?
Two people only?
Tylko dwie osoby.
If you could do that, two people every month,
Jeśli dacie Państwo radę to zrobić, dwie osoby co miesiąc,
and they also do the same,
a i one też to zrobią,
and all take hundred points worth of product, few coffee, mushroom powder, or R G G L, spirulina, a little bit, hundred points.
a i każdy z Państwa uzbiera sto punktów, kupując spirulinę, kawę, herbatę i tak dalej.
Do you know in few months' time you can be a different person?
A to w ciągu kilku miesięcy Państwa sytuacja może się gigantycznie zmienić.
Let me show you.
Pokażę coś Państwu.
Two people.
Dwie osoby.
They buy hundred, they hunt, or everybody buy hundred points of products.
A każda z tych osób kupuje produkty o wartości stu punktów.
How much you make? Six euro.
Ile mamy? Powiedzmy sześć euro.
Next month,
Kolejny miesiąc.
another two people.
Kolejne dwie osoby.
They also two people.
I one też mają dwie osoby.
You make sixteen euro.
To macie już szesnaście euro.
Third month,
Trzeci miesiąc.
they also two, two.
Także mamy po dwie osoby.
If you can do, of course they also can do.
Jeżeli Państwo to możecie zrobić, to oni też dadzą radę to zrobić.
You only need to teach them how to do it.
Musicie tylko ich nauczyć, jak to robić.
Because everybody knows at least a few hundred people in life.
A ponieważ my wszyscy znamy kilkaset osób.
Fourth month again, you make three hundred euro.
A więc w czwartym miesiącu mamy już trzysta euro.
Fifth month, thousand euro.
W piątym miesiącu tysiąc.
Sixth month, three thousand five hundred euro.
W szóstym miesiącu trzy i pół tysiąca euro.
I'm talking about mathematics.
To jest matematyka.
Seventh month, twelve thousand euro.
Siódmy miesiąc dwanaście tysięcy euro.
Provided the chain keep going.
A zakładając, że ten łańcuch będzie funkcjonował.
Eighth month, twenty-six thousand.
A ósmy miesiąc dwadzieścia sześć tysięcy.
Ninth month, sixty-eight thousand it could go.
Dziewiąty miesiąc sześćdziesiąt osiem tysięcy.
hundred sixty-six thousand.
sto sześćdziesiąt sześć tysięcy.
Of course, no need to go further.
Oczywiście no nie wszyscy trafia, idą dalej.
At least if you could do ten percent of this.
A jeżeli Państwo osiągnęlibyście tylko dziesięć procent z tego,
Not everybody may do.
nie każdy przecież może tak daleko dojść.
ten percent also not bad.
To dziesięć procent z tego to i tak nie jest źle.
sixteen thousand.
szesnaście tysięcy.
But for that you need to work every day.
Ale trzeba pracować codziennie.
Tell them there are a, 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 a lot of good products.
Warto ludziom powiedzieć, że mamy bardzo wiele dobrych produktów.
Whatever a doctor has taught you, use it.
A wykorzystajcie Państwo to, co Pan doktor powiedział.
If you could transmit this energy and knowledge to other people who do not know about it,
A jeżeli Państwo jesteście w stanie przekazać tę wiedzę i energię innym ludziom,
slowly you can see changes in people.
to powoli będziecie Państwo obserwować, jak się zmieniają.
Does it make sense?
Czy to jest rozsądne?
Do you believe you can do that?
Czy uważacie, że jesteście w stanie to zrobić?
Help a few people to change their coffee.
A pomóc kilku osobom, aby zmieniły kawę, którą, z której korzystają?
Help few people to change their toothpaste, soap.
A pomóc kilku osobom zmienić pastę do zębów czy mydło?
Their life changes and your life too.
A ich życie się zmieni, ale Państwa życie też.
It is simple, but need to execute it.
A to jest proste, no ale trzeba to realizować.
You have a unique knowledge with you in now.
Teraz Państwo macie pewną wyjątkową wiedzę.
So when you go for a, go into a social gathering, you can talk about this subject now.
Kiedy Państwo znajdziecie się na jakimś spotkaniu towarzyskim, to możecie teraz o tym porozmawiać.
First thing, believe yourself that you are helping people.
A bardzo ważna rzecz, a musicie Państwo myśleć o tym, że pomagacie innym.
Don't think that you are doing something for you,
Nie myślcie Państwo o tym, że robicie coś dla siebie,
because they are going to change their life.
ponieważ oni też będą zmieniać swoje życie.
We have been traveling in different parts of the world every month.
A co miesiąc jeździmy w różne miejsca na świecie.
We see some of the cases, never they thought they can live again.
I widzimy takie przypadki, gdzie ludzie żyją zupełnie inaczej niż kiedyś.
They thanked the company and Doctor Lim for bringing this product to them.
Dzwonią do doktora Lee, do firmy, żeby dostać więcej tych produktów.
There are so many such people here, everywhere, but only our duty is to find them.
I takich ludzi jest bardzo wielu wokół nas, a naszym zadaniem jest tylko je, ich znaleźć.
If we don't do, nothing is going to change, no problem.
Jeżeli Państwo tego nie będziecie robić, to po prostu, po prostu nic się nie zmieni i nie ma problemu.
You, you will, you will live as you are now.
Będziecie Państwo żyć tak, jak żyjecie teraz.
But if you take this step every day a little bit, it can make a massive change.
Ale jeżeli będziecie robić drobne kroki, drobne zmiany codziennie, to osiągniecie gigantyczną przemianę.
Think whether you want to do it or not.
A pomyślcie Państwo o tym, czy chcecie to robić, czy nie.
Do the analysis, studies.
A przeprowadźcie taką analizę i taką, takie badanie.
No compulsion, no pressure.
A nie ma żadnej presji, nie ma żadnego poganiania.
If you feel it is good, start doing it.
Jeżeli uznacie Państwo, że to jest dobra rzecz, zacznijcie to robić.
Many have done it and succeeded in this system.
Wiele osób już to robi i wiele osób odniosło sukces.
We are here to help you out.
A my jesteśmy tutaj po to, żeby Państwu pomóc.
Thank you very much. Dzień dobry.
Dziękuję bardzo.